Cześć, znajduję się w tym momencie na szczycie Wielkiego Kopieńca. E, troszkę mniej znanego szczytu niż sąsiedni Nosal, ale roztacza się stąd przepiękny widok na całe Tatry. Panorama jest bardzo szeroka i o niej właśnie chciałbym Wam w tym momencie opowiedzieć. Zacznę od szczytu bardzo znanego, który leży centralnie nad Zakopanem i nazywa się Giewont. Z tej perspektywy jest troszkę mniej e, charakterystyczny. Widzimy tylnią jego część, czyli tak zwany długi Giewont. E, krzyż jest mniej widoczny, albo trzeba się bardzo dobrze wpatrzyć, żeby go zobaczyć. Po lewej jego stronie znajdują się czerwone wierchy, czyli te dwa kopulaste szczyty. E, to jest Kopa Konradzka i Mały Łączniak. Dalej grań idzie przez e, Suchy Wierch Konradzki na Goryczkową Czubę i pośredni Wierch Goryczkowy. To są szczyty mniej znane, natomiast każdy na pewno słyszał o kolejnym szczycie, który Wam pokażę teraz, czyli jest to Kasprowy Wierch, święta góra narciarzy. Wielu z Was wyjechało tam kolejką. No i cóż, łatwo ten Kasprowy poznać, dlatego że ma dwie, dwa charakterystyczne budynki. Na szczycie stację, obserwatorium meteorologiczne, a poniżej stację górną kolejki. Potem jest łatwo rozpoznawalne. Dalej grań nam ucieka na przełęcz.
Liliowe,
Przełęcz jest bardzo znana, dlatego że jest taką umowną granicą między Tatrami Zachodnimi, z których w tym momencie wyszliśmy, a Tatrami Wysokimi, o których Wam teraz zacznę opowiadać. No i ta grań ciągnie się przez skrajną, pośrednią turnię. No i dalej widzimy Świnicę. Świnica jest najwyższym szczytem w otoczeniu hali gąsienicowej. Ma dwa tysiące trzysta jeden metrów, no i jest bardzo charakterystyczna. Stąd widać ją, jest widoczna centralnie na środku ekranu. Przed Świnicą widzimy taki lekko piramidalny szczyt, który nazywa się Kościelec. Prowadzi na niego szlak turystyczny, jest dosyć trudny. W głębi doliny zaś widzimy szczyty, przez który prowadzi najtrudniejszy szlak w Tatrach Polskich, czyli Orla Perć. Mówimy tutaj o Małym Kozim Wierchu, o tej niskiej turni, czyli zamarłej. Dalej widzimy Kozie Czuby, Kozi Wierch, najwyższy szczyt w całości położony na terenie Polski. Tam właśnie wiedzie ten najtrudniejszy szlak, tam są największe jego trudności. Jest dużo łańcuchów, no szlak wymaga odpowiedniego przygotowania. Dalej widzimy piękną żółtą turnię, rozłożystą.
na którą nie prowadzi żaden szlak turystyczny.
Patrzymy też w głąb Doliny Pańszczycy, tam dalsza część tej Orlej Perci. Buczynowe turnie, mała, wielka. No i turnia, która jest mniej znana, nazywa się Ptak. Mówię o niej dlatego, że tuż za nią jest Przełęcz Krzyżne, która kończy nam właśnie wspomnianą wcześniej Orlą Perć. Dalej rozłożysty masyw Koszystej.
No i Tatry wysokie słowackie, które mniej znane są wśród Polaków. Są one piękne, roztacza się stąd też często ładny widok na nie. Tutaj możemy wyróżnić lodowy szczyt, możemy wyróżnić szczyt kołowy. No i Jagnięcy znany jest z tego, że prowadzi tam szlak turystyczny otwarty od czerwca do października, jak większość szlaków na Słowacji. No i oczywiście stamtąd też możemy piękną panoramę oglądać. Kolejne to już jest, są Tatry Bielskie, o których będziemy mówili. W Tatrach Bielskich znane zawsze są trzy szczyty, czyli Płaczliwa Skała, Hawrań i Murań. Nie wszyscy umieją je wskazać, ale większość zna te szczyty. No i ja teraz postaram się Wam powiedzieć, który jest który. Ten ostatni, taki wystający, to jest oczywiście Płaczliwa Skała. Tuż przed nim taki lekko zlewający się masyw, to jest masyw Hawrania. No i na samym końcu taki mało widoczny, bo niższy, z wielką skalną zagrodą wierzchołek Murania. Z tej perspektywy mniej charakterystyczny. Dziękuję bardzo za uwagę, życzę miłego dnia.